Rojnik to bylina z rodziny gruboszowatych. Naturalnie rośnie w Europie na terenach górzystych. Preferuje podłoże o odczynie kwaśnym. Jest często uprawiany w ogródkach skalnych. Kwitnie w miesiącach letnich, ale najbujniej na początku lata. Na szczytach pędów, na rozgałęzieniach mają od kilku do kilkunastu kwiatów. Kwiaty mają kolor karminowy, są miododajne. Po przekwitnięciu pędy kwiatostanowe wraz z rozetą liściową zamierają. Do kwiatów rojników zlatują się pszczoły samotnice oraz trzmiele. Tu pojawiły się pszczoły makatki, zbójnice, murarki ogrodowe, a także trzmiele z gatunku rudy i leśny. Choć rojniki nie występują masowo, to jednak urozmaicają zbiorowiska roślin pokarmowych dla pszczół. Ponieważ różyczki liściowe mocno przylegają do siebie, rojniki nie zachwaszczają się między tymi różyczkami.